Cześć, cześć! Nagrywamy na szybciutko, bo pędzę do Rembertowa za, <laughs> za ekipą filmową, słuchajcie, ponieważ dzisiaj w Aszerze, a potem w Itranie nagrywane są, nie wiem, jak to się nazywa, no w każdym razie był wywiad z, Hus z Husseinem El Garous, który występuje w Mam Talent. Doszedł do finałów chyba, czy półfinałów. No i ponieważ u nas pracuje, jest zatrudniony, to postanowił, nie wiem, chyba wspomóc naszego Husama Marokańczyka i nas i, i albo dlatego, że po prostu jest u nas zatrudniony i u nas nagrywa filmik, jak to w Polsce sobie radzą Marokańczycy. Więc panowie w tej chwili nagrali y, wywiad w Aszerze, a teraz pojechali do Itrana, a ja za nimi. Nie wiem po co tak naprawdę, pytali się, czy pojadę, to pojadę. No, więc, więc jadę. Więc jadę. Mm. Są to nowe doświadczenia. Hussein jest bardzo zadowolony. Mało tego, z tego co mówił, jak oglądałam w telewizji, Marok- w Maroko nie są zachwyceni jego, jego talentem akrobatycznym. Oni by chcieli, żeby był, wiecie, jak to, jak to zwykli rodzice nawet w Maroko, chcieliby, żeby on był zwykłym jakimś takim, wiecie, miał <laughs> zwykły zawód, a chłopak ma naprawdę talent. Przy tym jest mega uśmiechnięty, życzliwy, tak jak powtarzam to non stop. Ale z dobrych wieści powiem wam, że w końcu w czwartek prawdopodobnie podpiszę, podpiszę papiery kredytowe, więc odetchnęłam z ulgą, z dużą ulgą odetchnęłam, ponieważ teraz dopiero będę mogła dokończyć wszystko, co, co stoi i czeka, bo Ashera jest gotowa. Fakt, że przyjeżdżają sprzęty, bo to nie jest tak, że nie przyjeżdżają. Wszystkie chyba chłodnicze rzeczy już przyjechały. Słuchajcie, jaki numer. E, przywieźli nam stół z nadstawką w, w, wbudowaną, że tak powiem, prawie że w paletę i o mało żeśmy jej nie wyrzucili. E, no ale na szczęście była tak ciężka, że żeśmy tego nie wyrzucili. Cyrk po prostu. Cyrk, cyrk na kółkach. E, kiedyś chyba napiszę książkę o tym, jak otwierałam restaurację, nie mając bladego o tym pojęcia.
Ale na szczęście oglądając, e, oglądając filmy, e, te audycje, programy e, z Magdą Gessler, wiem, że takich czubów jak ja jest więcej w Polsce, nie tylko ja. Otwieram restaurację bez bladego pojęcia. Ale nic to, ale nic to. Odżyłam, słuchajcie, odżyłam. E, zaczął się ten nowy rok i ten nowy rok będzie rokiem e, z jednej strony ciężkiej pracy, a z drugiej strony olbrzymiego, e, olbrzymiej radości. Moje, moje dzieciątko Ashera e, jest coraz ładniejsze. Dumna jestem z niej. Naprawdę jestem z niej dumna, a będę jeszcze bardziej. Jutro mamy szkolenie, jutro spotkam się z moim zespołem. E, docieramy się, uczymy się siebie. No, także jest, jest fajnie, jest dobrze, jest dobrze. Powiem Wam tak, że na tych, od tych trzech miesięcy, a w sumie od marca, kiedy wynajęłam lokal, już samo wynajęcie było dla mnie dużym, dużym wyzwaniem, bo oni byli y, jakoś tak uprzedzeni bardzo po poprzednikach. No, także powiem Wam, że ten ostatni rok, no liczmy trochę wcześniej niż od marca, to był rok taki przygotowania się do tego, co będzie, czyszczenia tego, co będzie. Poczyściłam pewne relacje, poczyściłam pewne rzeczy. Nie było to łatwe. Ale zmiany, zmiany to są wi- wiadomo, że naj, najpewniejsze są zmiany. Zmiany są zawsze na lepsze. No i co? Jadę zaraz potem, jak z nimi tutaj skończę, jadę od rana, od ósmej rano jeżdżę dzisiaj. Jestem w rozjazdach, bo a to mamę do szpitala muszę znowu odtransportować niedługo, załatwiałam jej rzeczy w szpitalu, a to zusy, a to coś tam. Moja księgowa też koniec miesiąca, to wiecie jak jest. Zaraz jadę jeszcze, zawiozę koszulki, żeby nadrukowali logo, bo do dzisiaj nie dojechałam, bo nie miałam kiedy. U mnie się zmienia co piętnaście minut. Mam coś zaplanowane, a potem elastycznie zmieniam, zmieniam wszystko. No i co? W ośrodku też się zmienia. Lada moment rusza grupa dla osób uzależnionych. Mamy nowego terapeutę od uzależnień, bardzo fajnego Roberta. Już, już chyba wrzuciła dzisiaj asystentka jego notkę i zdjęcie. Z do, bardzo dużym doświadczeniem. Zajmuje się uzależnieniem, współuzależnieniem, przemocą. A przemocy wiecie, że jest w tej chwili bardzo dużo. No i tak, i tak. I to, co mamy już przygotowane do aszerki, żeby ją otworzyć. Teraz będziemy odpalać, no bo w końcu są pieniądze. No jeszcze nie mam ich, tak wiecie. Ecie, pecie, jeszcze tego nie mam. Ale, ale w końcu będę mogła kupić naczynia, naczynia, garki, te rzeczy takie zwane drobne. No, zabiorę ze sobą kucharza i będziemy wybierać, co potrzebne będzie.
I tak, dobrze jest jak jest. Dobrze jest jak jest. Um, cieszę się z tego Husseina, jest taki, jest taki pocieszny bardzo, wiecie? I coraz lepiej po polsku mówi. W Rembertowie go wszyscy znają, tak jak kiedyś wam już mówiłam. Także jest całkiem dobrze. Jest całkiem dobrze. Energia lata już minęła, więc teraz, więc teraz jakoś tak trochę ruszyło to wszystko do przodu. Jak dla mnie. Tutaj chciałabym też y, olbrzymie podziękowania przesłać y, dla mojej asystentki, nieocenionej w ogóle, która <laughs> przy mnie też się bardzo fajnie roz, rozwija, e, bawi się kanwą, trenuje, robi mi fantastyczne ulotki. E, mało tego, e, będę ją namawiać, żeby się dalej kształciła i rozwijała. Pani dyrektor do spraw kadr. <laughs> Moja ulubiona asystentka, która, która rządzi całym ośrodkiem i nie tylko. Teraz też tak samo jak, jak powstawał Itran, też była na prawie na każde zawołanie, jak był pożar, cokolwiek, ona jechała, wtedy mieszkała w Rembertowie, teraz mieszka blisko, ale teraz też ma klucze do Aszery i jak trzeba, przyjeżdżają kurierzy, ona też jedzie. Z jednej <laughs> strony biedna, z drugiej strony niezastąpiona jak dla mnie. Mm. O, teraz kierunkowskaz włączę, jak ja już bym mogła pojechać. Ej, te ludzie, te ludzie, te ludzie. No, jestem już w Rembridge. Ciekawa jestem, jak tam będą panowie nagrywać. Podpowiedziałam im, że Hussein w wolnych chwilach <laughs> trenuje na maszcie, na rondzie w Rembertowie, trenuje swoje akrobacje. Panu się to bardzo spodobało. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. No. Także tak. Ja, wiecie, ja mam, ja mam tak, że ja lubię, jak się ludziom, ludziom dobrze dzieje, jak się ludziom powodzi, jak odnoszą sukcesy. Nie mam genu zazdrości, nie mam genu rywalizacji. I dobrze mi z tym jest, wiecie? Dobrze mi z tym jest, naprawdę. Nie potrzebuję tego w ogóle. Um, nie wiem, po co miałby mi ten gen być potrzebny, ale niektórym ludziom jest bardzo potrzebny i sobie nie radzą, jak komuś dobrze idzie. Ja jak zaczęłam robić, jak to dzisiaj moja księgowa mówiła, że to jest normalne i tak jest. O, panowie się już rozkładają. Jak zaczęłam robić y, swoje biznesy, zaczęłam tracić przyjaciół, znajomych. O, a szczerze powiedziawszy, dzisiaj można by było powiedzieć, że nie mam nikogo z tamtej starej ekipy.
Ale jakoś no trudno, no tak jest. Otwieram się na nowe, na osoby, zresztą od dłuższego czasu z tym pracuję, że otwieram się na osoby, które żyją w podobnym realu jak ja, a nie, że w realu innym. I nie dlatego, że mi wiecie, soduwa i tak dalej, tylko dlatego, że po prostu tego się nie da połączyć. Tyle. Ja tak samo jak odsuwam się od ludzi, którzy są rywalizacyjni, którzy mi zazdroszczą. To, co kiedyś w jakimś filmiku mówiłam, zazdrościsz mi tego, że pracuję od godziny, wstaję o godzinie siódmej i kładę się o godzinie dwudziestej czwartej i cały czas jestem w pracy? Jeżeli mi tego zazdrościsz? Śmiało. <laughs> Śmiało. No dobra, to nie, że tam narzekam. Jadę, jadę, bo oni też w parku mają nagrywać, a my mamy na zapleczu itrankebab Park. Tutaj też mamy plac budowy, bo tutaj wojsko coś buduje, jakiś, jakiś, jakiś coś ważnego. Więc nam się tutaj z tyłu ładnie zaczyna robić. Zobaczymy, co dalej z tym będzie. Dobra, jestem w, ke-, w, kebab, w kebabie, w Rembridge, w, w kebabie. Dzielnie będę zastępować y, mojego wspólnika, bo coś się rozłożył. Jak i mój syn też. Mój syn się też dzisiaj rozłożył. I najlepszy, obśmiałam się z niego, bo y, od, ja już tak od trzech lat, y, jak coś mnie zaczyna rozbierać, to miód manuka i jadę, nie? I do przodu, <laughs> i halsy, i do przodu. A mój syn ciągle jest chory. I ja mówię, <laughs> miód, i za każdym razem mówię mu, miód manuka. Mamo, wiesz, że nie lubię miodu. A dzisiaj mówi tak, idę, biorę wolne, bo, bo jestem chory. Ja mówię, <laughs> miód manuka. A on mówi tak, nie. Ale potem tak, no dobra, idę. O, i tu coś do mnie dzwoni, więc sorry, winetu, buziaki, papa.